Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zabierają ode mnie śmieci zmieszane. No, ja wyprodukowałem przez dwa tygodnie worek i trochę do drugiego. Ale tu wziąłem taczkę i przejdziemy się kawałek wzdłuż mojej ulicy. Tam daleko nie będę szedł i pokażę wam, jak mi tu różne ćwoki, ciule zaśmiecają po prostu pobocze drogi, przyrodę wokół mnie. O, tu w rowie, proszę bardzo, pierwszy worek. To się już nie ceregielą się, całymi workami wyrzucają. O. Ja go zaraz otworzę i zobaczę, co tam jest, bo czasami taki debil to i swoje rachunki tam wrzuca. Wtedy może być ciekawie, bo jak będą rachunki, to mu zawiozę to i wyrzucę na podwórko. Jeszcze się z nim przywitam i go nagram. No ale to nie zawsze. No sprytny był. Bardzo sprytny byłeś, śmieciarzu, flejtuchu. Nie ma rachunków tym razem, masz szczęście. No. Tutaj, no tam dalej jest siatka od mojej posesji. Tu dwa worki czarne. Wielkie wory, napchane. Te czarne to spróbuję wystawić jako moje, no. Może zabiorą to. Też zaraz otworzymy na taczce i zobaczymy, czy tam czasem no, no. Proszę bardzo. Taczka napakowana, trzy wory. A nawet dalej już nie będę szedł, bo już zimno jest, deszcz pada. Tu tylko jeszcze sprawdzę, czy czasem się debil nie, podpis-, nie podpisał. Normalnie to człowiek normalny nie wyrzuca śmieci, a debil to może zostawił jakieś rachunki. No nie ma rachunków, tu rozdarłem styropiany. Jakieś z budowy czy z remontu. Zamiast do kontenera wrzucić, czy, czy nawet nie wiem, to wystawić, to pewnie sam śmieci oddaję. To woli ćwok mi wyrzucić tutaj pod, pod moją siatkę. No i tak, ten niebieski worek wsadziłem do mojego czarnego jednego, bo był prawie pusty. A te dwa worki ze styropianu.